Obchodzimy zbliżający się Dzień Dziecka, ale także Dzień Rodzicielstwa Zastępczego. Jest to święto polskie, które od 2006 roku jest obchodzone 30 maja. Dziś właśnie wszyscy jesteśmy tutaj, wszystkie nasze rodziny zastępcze z powiatu myśliborskiego wraz z dziećmi, nasi przyjaciele, wolontariusze, ale też i mieszkańcy powiatu myśliborskiego, którzy mają możliwość dziś do nas tutaj dotrzeć jeszcze. Zapraszamy serdecznie. Zapraszamy serdecznie wszystkich również do rozmowy z naszymi pracownikami, z pracownikami Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, którzy na co dzień wspierają rodziny i współpracują z nimi w takiej trudnej roli rodzica zastępczego. Rodzicielstwo zastępcze jest to misja, jest to ważna rola dla nas wszystkich, a święto jest po to powołane, żeby też popularyzować rodzicielstwo zastępcze. Jest to opieka zastępcza dla dzieci i młodzieży, rodzin, rodziców tych, którzy osobiście nie mogą sprawować tej opieki. Takich spotkań chcielibyśmy organizować w przyszłości więcej. Jest nam potrzebna taka bliska relacja, ale też po to, żeby propagować rodzicielstwo zastępcze, potrzebujemy wyjść do państwa i dlatego też dziś jesteśmy chętni, otwarci na to, abyście zapoznawali się z naszą pracą, żeby zobaczyć, jak wygląda na co dzień od zaplecza również też, ale i też takie dni jak dzisiejszy przy pięknej pogodzie tutaj. Ta dzisiejsza impreza odbywa się przy współudziale organizatorów różnych naszych przyjaciół tutaj, między innymi Regionalnej Placówki Opiekuńczo-Terapeutycznej z Dębna. Pani dyrektor Katarzyna Sowala przyjechała do nas wraz z dziećmi, z ekipą, wspomagając nas tutaj też również i finansowo. Dzisiejsze spotkanie współfinansowane jest z projektu, który jest realizowany przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie pod tytułem Rodzina jest najważniejsza 2019-2023 w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego 2014-2020 w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Mamy również sponsorów, którym serdecznie dzisiaj dziękujemy. Mamy przyjaciół, którzy nas wspierają nie tylko finansowo, ale też i dobrym słowem. Zachęcamy Państwa do wolontariatu na rzecz rodzin, na rzecz naszych dzieci. Nie jesteśmy dzisiaj sami, dlatego też razem możemy więcej. Zachęcam do wspólnego spędzania czasu razem z nami, z rodzinami, z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Dziękuję bardzo.
Dwie ekipy. Dziewczyny kontra chłopaki. Zobaczymy, kto ma więcej mocy, więcej siły. Jak rozegra się dzisiejsze przeciąganie. Uwaga! Start! Dziewczyny, dajemy! Pomagamy! O tak! Pomagamy, doczepiamy się, kto jeszcze może. Świetnie, dziewczyny! A było ich mniej. Ale chłopaków jest mało, ale dają radę. O, będzie pomoc. Idą łeb w łeb. 3, 2, 1, 0! Brawa dla dziewczyn! Wspaniała robota, macie krzepę, ale chłopaki dłużni nieco, lina wraca do mnie. A skoro wiem, że nadal macie siłę się bawić.
A dzień dobry, ja nazywam się Joanna Gębiak, jestem koordynatorem rodzinnej pieczy zastępczej w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Myśliborzu.
Znowu obniżamy ciut.
Od 2017 roku mam przyjemność współpracować z panią Olą. Jeszcze jak ona wówczas pełniła funkcję zawodowej rodziny zastępczej, obecnie już jak wiadomo rodzinnego domu dziecka. Specjalnie użyłam tu słowo współpraca, ponieważ na przestrzeni naszej pracy już mogę śmiało powiedzieć, że wypracowaliśmy sobie taki model pracy ze sobą, który opiera się na wzajemnym zaufaniu, co jest bardzo ważne, oraz na wspólnych celach, czyli na dobru każdego dziecka.
Ja sama mam dwójkę swoich biologicznych dzieci, dwóch cudownych chłopców. Na co dzień także współpracuję z dziećmi umieszczonymi w pieczy zastępczej, pośrednio bądź bezpośrednio. Jednak muszę przyznać, że za każdym razem, kiedy widzę zaangażowanie i serce, jakie wkłada pani Ola w wychowanie dzieci, jestem pełna podziwu.
Lina idzie jeszcze niżej.
Na sam koniec chciałam tylko dodać takie małe, małe w ogóle konkluzje od siebie.
O, już się nazywa stopień trudności, co?
Uważam, że piecza zastępcza jest w ogóle bardzo ciężkim zajęciem, a prowadzenie rodziny zastępczej jest niezwykle trudne.
A kto umie przejść raczkiem? Kto wie, jak to jest raczkiem przejść? Raczkiem po tyłek podpowiem.
Tutaj w współpracy z panią Olą nasuwają się tylko takie wnioski, że rodzina zastępcza ma jeden główny taki cel, który jest możliwy do zmierzenia tylko uśmiechem dziecka.
O, jest raczek pierwszy. Poszedł przodem, o.
Każdego dziecka, które jest umieszczone akurat w tej pieczy zastępczej, wiadomo, ten uśmiech na początku nie jest wyczuwalny, nie można go zobaczyć, bo dzieci żyjące w środowiskach takich, w których żyją, one nie znają innego świata.
O, mamy raka, to jest prawdziwy rak.
Jednak mogę zapewnić, że uśmiech ten przychodzi i nigdy nie odchodzi.
Okej?
Nazywam się Ola Jóźwiak, od 8 lat pracuję w pieczy, na początku jako rodzina spokrewniona, później niezawodowa, później rodzina zawodowa.
Bo lina ponownie idzie niżej.
Obecnie prowadzimy rodzinny dom dziecka, w którym przebywa 8 dzieci.
Halo, halo.
Mam swoją adoptowaną córkę, poza tym dwójka biologicznych dzieciaczków.
Moja prawa idzie niżej.
Tak jak mówiłam, od 8 lat staramy się pomóc dzieciakom. Do tej pory 24 dzieci znalazły się w naszym domu. Mamy nadzieję, że pomogliśmy wszystkim naszym dzieciom. Staramy się nie być sami w tym wszystkim i mamy wsparcie z wielu stron, zarówno PCPR-u, jak i innych specjalistów, innych placówek, jednostek.
Da się, da. Na poziom mistrzowski. Ostatnią kolejeczkę jedziemy.
Mamy też wolontariuszy, którzy nas wspierają i wspomagają.
A ten się przeturlał, jest poszedł.
A żebyśmy czuli się pewniejsi w swoim działaniu, żebyśmy czuli się silniejsi, wzięłam udział w szkoleniu na rodzica, na lidera klubów zastępczych.
Świetnie!
Dzięki temu od roku czasu prowadzimy już klub rodzica zastępczego, gdzie jestem liderem, na którym prowadzimy szkolenia, wzmacnianie rodziców, przerabiamy problemy, które się pojawią w rodzinie zastępczej i staramy się nauczyć albo też wytłumaczyć rodzicom zastępczym, jak zapewnić swoje potrzeby, ale zaspokoić też potrzeby podopiecznych.
I na tym kończymy moim zdaniem, bo lina wraca do mnie z powrotem. A powiedzcie mi, znacie czekoladowy taniec? Czekoladek. To zostańcie ze mną, bo już za chwilę wam odpalę trochę słodyczy.
I tak jak pani Asia wspomniała, ja również potwierdzam, najważniejsze jest serce dla tych dzieci i uśmiech, który nam daje wszystko, jest ważniejszy nawet jak pieniążki, które gdzieś tam w tle się pojawiają.
Dosta kroki.
A ja jeszcze tylko chciałam dodać od siebie, że na przestrzeni tych lat, od kiedy jestem koordynatorem rodzinnej pieczy zastępczej, czyli od tego 17 roku, gdzie mam możliwość współpracować z panią Olą, mogę potwierdzić z czystym sumieniem, że każde działanie, którego się pani Ola podejmie, jest organizowane i doprowadzone do samego końca, całkowicie w to wchodzi.
Bo kolana trochę tańczył. A kto nie zna, to musi robić przysiady kolana. Albo nitkujemy, kto wie?
No i wielki szacunek dla niej, że przy ósemce dzieci w pieczy zastępczej, plus jeszcze jedno w wieku przedszkolnym przysposobione, ma czas, żeby w ogóle znaleźć chwilę, żeby wspomóc te rodziny zastępcze i być dla nich całą sobą.
A teraz wy mi coś pokażcie. Kto zna jakiś fajny
I na końcu chciałabym zaprosić na kolejne spotkanie Klubu Rodzica Zastępczego, które już 10 czerwca, gdzie mamy tą sposobność, że pojawi się kurator społeczny, który nas wesprze i wytłumaczy, jak wygląda pomoc ze strony kurateli.
Dzień dobry, Katarzyna Sowala. Jestem dyrektorem Regionalnej Placówki Opiekuńczo-Terapeutycznej w Dębnie. Siedziba naszej jednostki mieści się przy ulicy Mickiewicza 30B. Jesteśmy dość specyficzną jednostką, ponieważ jesteśmy tak po polsku domem dziecka dla dzieci niepełnosprawnych z terapią. Jesteśmy bardzo wyjątkową jednostką, ponieważ mieścimy u siebie wiele dziecięcych tragedii. Mamy 42 wychowanków. Dzieci poturbowanych przez życie, nie tylko poszkodowanych zdrowotnie, ale także opuszczonych przez najbliższych. Bardzo serdecznie zachęcam Państwa do wspierania placówki w formie wolontariatu. Bardzo serdecznie zapraszam także do współpracy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Myśliborzu, nabierania kompetencji rodzin zastępczych i podjęcia współpracy z naszą jednostką. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Karolina Zduńczyk, jestem pracownikiem Regionalnego Centrum Kryzysowego w Myśliborzu, działającego przy Powiatowym Centrum Pomocy Rodziny również w Myśliborzu. W naszej ofercie zatrudnieni są wszelakiego rodzaju specjaliści, w tym psycholodzy, prawnik, pracownik socjalny, socjoterapeuta, a także specjaliści do pracy z rodziną. W naszej działalności wspieramy bardzo aktywnie zarówno rodziny zastępcze, jak i rodziny biologiczne i z wielką przyjemnością bierzemy udział właśnie w takich festynach, jaki dzisiaj tutaj ma miejsce.
A przed Państwem kadra Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Kadra wspierająca na co dzień nasze rodziny zastępcze, ale nie tylko. Wspieramy wszystkich, którzy potrzebują wsparcia, są w kryzysie lub nie. Zapraszamy do nas serdecznie. 3, 4. Zapraszamy!